Dzień dobry, w następnym dniu mamy już... Prawie jest czwarta. Jest... U, dzwoni do kogoś? Nie. Jest prawie czwarta. Mamy następny... Yy, duchy. Mamy następny dzień. Dzisiaj dopiero co wróciłam z pracy yy, i czekam na Sama, bo yy, on mnie zaprasza gdzieś, yy, bierze mnie gdzieś na miasto, żeby zjeść. A potem jedziemy do Delft. Musimy jeszcze zatankować, teraz sobie teraz tak myślę. No ale pojedziemy do Delft właśnie na ten festiwal światełek. Nie mogę się doczekać, jestem bardzo ciekawa, nie byłam na czymś takim, więc, więc tak, tak będzie wyglądał dzisiejszy dzień. Więc mam nadzieję, że zostajecie i oglądacie dalej.
Merry Christmas, everyone. Snow is falling, all around me, all around me. Children playing, having fun, having fun. It's a season of love and understanding. Merry Christmas.
Kochani, na tym kończy się dzisiejszy film. E, ja czekam jeszcze na Sama i bierzemy pierwszy lepszy pociąg i widzimy się w następnym dniu. Buziaczki.